Herr für die EKR mit einer Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. Porozumienie końcowe dotyczące tego dossier przewiduje uchylenie przez Komisję obowiązujących przepisów odnoszących się do niektórych białek mleka, głównie chodzi o kazeiny i kazeiniany, i zastąpienie ich nową dyrektywą. Dużo było tutaj mówione w poprzednich debatach o Volkswagenie i zanieczyszczeniach. Mało natomiast w tym technicznym dokumencie mówimy o kazeinach i kazeinie. One są wszechobecne. Są w przetworach mięsnych, w garmażeli, piekarnictwie, cukiernictwie, mleczarstwie, produkcjach napoi, również napoi alkoholowych, produktach specjalnych przeznaczonych dla dzieci, niemowląt, noworodków również są w odżywkach dla sportowców. W związku z tym ta inicjatywa, która wiąże się z programem REFIT naszego parlamentu jest przyjmowana przez grupę AKR z dużym zadowoleniem i pozytywnie odnosimy się do tego porozumienia. Które zostało wypracowane ważne szybko i bez zbędnych organizowania, bez zbędnych negocjacji trójstronnych. Za to z tego miejsca chciałbym przewodniczącemu sprawozdawcy podziękować. Dziękuję. Herr Bronis -Roppe. Ačiū pirmininkė, gerbiamas komisarė. Pritariu ir ypač sveikinu svarstomą projektą atitikimą gero valdymo principams. Jo aiškiai įvardinama teisės aktų hierarchija ir kazeino rinka suderina